Seat Ateca. Żart, jakiego nie powstydziłby się Karol w Familiadzie, a zaczynam w ten sposób, bo Ateca ma już dziesięć lat i powiedziano o niej wszystko. Mimo tego i mimo kalendarza pełnego nowości zapisałem ten model na testy z pełną premedytacją, bo ta sprawdzona konstrukcja, prosta obsługa i całkiem dobra cena mogą być dokładnie tym, czego szukacie. Zapraszam. Cześć wszystkim, z tej strony Kamil. Jadę sobie najprostszym, najzwyklejszym samochodem na świecie. I kurczę, jakie to jest fajne. Może tak, przez ostatni, nie wiem, miesiąc jeździłem non-stop samochodami z Chin. I żeby było jasne, jak oglądacie moje testy, to wiecie, ja nie mam nic do samochodów z Chin. Nawet powiem więcej, cenię je za nie tylko niektóre, ale nawet za wiele rzeczy. Natomiast park prasowy Seata mieści się jakieś sto metrów od parku prasowego, do którego oddawałem poprzedni samochód chiński. I miałem takie bezpośrednie porównanie. Wsiadam z Chińczyka tutaj. Może coś takiego Was spotkało, jak jeździcie, szukacie samochodów raz tu, raz tu. Dla takiej osoby jak ja, czyli krótko mówiąc starej, to to jest bajka. Czuję się tutaj od razu, mimo że nigdy Seata nie miałem, jak w domu. Fajnie też poczuć się jak w domu już po zakupie samochodu używanego, ale żeby było to możliwe, samochód ten musi być w dobrej formie. Niestety, wiele aut używanych skrywa coś, czego na pierwszy rzut oka nie widać. Czasem będzie to cofnięty przebieg, jak w przypadku tego egzemplarza, gdzie z dwustu sześciu tysięcy nagle zrobiło się sto dwanaście, co pokazał raport carVertical, na który właśnie patrzycie. Innym razem będzie to dziwna historia częstych sprzedaży konkretnego egzemplarza, coś za tym też może się kryć, a czasem wystarczy możliwość obejrzenia zdjęć z przeszłości i przekonania się na własne oczy, co z tym samochodem tak naprawdę się działo. I właśnie dlatego przed zakupem sprawdźcie auto w carVertical. Nie po to, żeby samochodu nie kupić, ale po to, aby kupić go świadomie. Korzystając z mojego kodu AUTOMOTO macie dodatkowo trzydzieści procent rabatu, także polecam. Dobra, to jakie są w ogóle argumenty przemawiające za zakupem takiego samochodu, czy tego samochodu, który na rynku jest już od bardzo dawna? Ja widzę takie. Rozmiar, czyli taka kompaktowość, zaraz to rozwinę. Napęd, i prostota. Posłuchajcie podstawowych danych. Seat Ateca zadebiutował w dwa tysiące szesnastym roku, czyli już dziesięć lat temu. W połowie kadencji miała miejsce modernizacja, ale była to bardziej ewolucja niż rewolucja. Ciekawe są natomiast wymiary tego auta, o czym już wspominałem, ponieważ Ateca jest prawdziwie kompaktowym suwem i gdy spojrzymy do katalogu na przykład Seata Leona w wersji hatchback, okaże się, że jest tylko półtora centymetra krótszy. Konkrety. Mamy tu cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden milimetrów długości, tysiąc osiemset czterdzieści jeden szerokości i tysiąc sześćset jeden milimetrów wysokości. Rozstaw osi to dwa tysiące sześćset trzydzieści osiem milimetrów. Jak to przekłada się na wykorzystanie wnętrza? Zajrzyjmy do bagażnika, który oferuje pięćset dziesięć litrów pojemności, czyli naprawdę porządnie. Do tego podwójna podłoga, zakrywająca całkiem sporą przestrzeń oraz możliwość jej opuszczenia. Jak dla mnie bagażnik to mocna strona tego modelu. To teraz miejsce z tyłu. Siadam sam za sobą. Jeśli wzrost mi się nie zmienił, to mam sto osiemdziesiąt dwa centymetry. Zobaczcie, miejsca bez problemu. Coś tam jest w środku, tak mi się wydaje, bo tutaj super, ale nie mogę schować stóp dalej. Mam nawiewy, mam dwa porty U S B i spory tunel. A nad głową na luziku. Sprawdźmy jeszcze trochę wyższego, nawet mocno wyższego Grześka.
No zobaczmy, co oferuje Ateca z tyłu. No, kolana spoko. Miejsce na stopy spoko, ale tam jest chyba jakaś nagrzewnica i niestety jest słabo z tym. Miejsce nad głową ekstra.
No dobrze, a co pod maską? Do wyboru trzy silniki. jeden zero o mocy stu piętnastu koni, tylko z manualem, stupięćdziesięciokonne jeden pięć z manualem lub automatem oraz dwulitrowe T D I tylko z D S G. Dziś na testach mamy, moim zdaniem, optymalną jednostkę, czyli czterocylindrową turbobenzynę o mocy stu pięćdziesięciu koni, momencie obrotowym na poziomie dwustu pięćdziesięciu niutonometrów. Sparowana ze skrzynią automatyczną rozpędzi Atekę do dwustu dwóch kilometrów na godzinę, a setkę przekroczy po upływie równych dziewięciu sekund.
No i tak, cyferki już znacie. Ja jeszcze troszkę wrócę do tej kompaktowości. To jest S U V, tak go nazywamy. I to jest model, który ma ambicje, przynajmniej to, aby pomieścić tutaj całą rodzinę. Z tyłu, w bagażniku, zapakować, pojechać na wakacje, a jednocześnie nie jest samochodem, który będzie Wam sprawiał jakieś trudności w parkowaniu, w skręcaniu, we wjeżdżaniu na przykład do centrum handlowego. Zaraz tam będę jechał, te wszystkie obertasy i tak dalej. Tu tego nie ma. Czyli samochód, który mogę już śmiało polecić, aby sprawdziły, przynajmniej sprawdziły rodziny, a zupełnie nie sprawiający problemu na co dzień w mieście. Mi się ten rozmiar bardzo podoba, bardzo mi pasuje. Jako drugą rzecz wymieniłem napęd. Czy ja powinienem opowiadać dłużej o silniku jeden pięć T S I? Pewnie nie. No napęd znany z miliona modeli, no ale skoro testujemy Atekę, to jak jest tutaj? Zapominamy oczywiście o jakichkolwiek ambicjach sportowych, mimo tych znaczków F R, tych czerwonych przeszyć, dodatków i tak dalej. To są raczej aspekty wpływające na wygląd, bardziej na to niż na jazdę. dziewięć sekund. sto pięćdziesiąt koni, jeden pięć. Jak macie jakiekolwiek ambicje sportowe, to zapraszam w salonie obok do Cupry. Tam zamówimy sobie mocniejszy napęd, tam poszukajcie emocji, tam poszukajcie lepszej dynamiki. Te sto pięćdziesiąt koni to jest najmocniejszy napęd tutaj. Możemy mieć większą pojemność, diesla dwa zero, ale nadal sto pięćdziesiąt koni. A wracając do T S I, najmocniejszy wariant i powiem Wam, że tutaj chyba nic mocniejsze potrzebne nie jest. To jest w końcu raczej samochód z kategorii rodzinnych. Jeździ mi się tym bardzo dobrze. To nie jest żadna zawalidroga. Miasto, wiadomo, bez problemu. Ekspresówka, autostrada, wyprzedzanie tirów gdzieś tam na węższych drogach, zero problemu. Ja wiem, że bardziej zwracam się teraz do osób, które tego silnika nie znają. No ale przecież mogą takie być, może takich być dużo. Dlatego wyjaśniam. Nie bójcie się jeden pięć, nie bójcie się stu pięćdziesięciu koni. To jest naprawdę bardzo fajny, całkiem dynamiczny napęd. W dosyć sporym zakresie obrotów. Jeździ się tym bardzo przyjemnie. Może też dlatego, bo mamy tutaj oczywiście dwusprzęgłówkę. Czy jest tu jakaś wada? No jasne, że jest. No nie będę mógł teraz pokazać, bo dużo samochodów, ale może spróbuję. Stanę trochę dalej. Zobaczymy. Chociaż tu są zaraz radary, no ale i tak nie szalejemy. Gaz i dopiero jadę. No mamy trochę laga. Nie ma co oszukiwać. Mimo tego w takiej normalnej, codziennej, warszawskiej, w moim przypadku zakorkowanej jeździe, spoko.
Jak mamy mniejszy silnik i trochę mniejszą moc, a trochę większe ambicje sportowe, to przydałby się manual. Tutaj taki mieć można, ale tu też to trochę rozwiązano, bo mogę zrobić tak, mogę sobie zbić bieg, przyspieszyć, a dla, w cudzysłowie, hardkorowców manetki. Dwójka, trójka, czwórka, można. Jednak wiecie, za co ja Atekę cenię bardziej w tym aspekcie jazdy, bardziej niż za dynamikę? Chodzi o samo prowadzenie. I to jest ten aspekt, który ja poczułem od razu, o którym mówiłem, wsiadając tutaj z samochodu chińskiego. To, jak ten samochód się wgryza w zakręty. Oczywiście bierzcie to też trochę przez palce. To jest S U V, nie samochód sportowy. Ale właśnie w odniesieniu na przykład do tych Chińczyków. Zakręty. Po prostu taki sztywniejszy układ kierowniczy. I taka pewność, taka już naprawdę stuprocentowa pewność, co się dzieje, co się będzie działo. To jest to. Jak potrzebujecie większego, wyższego samochodu, a cały czas macie tą żyłkę, tę żyłkę takiej sportowej jazdy, to to jest fajny wybór. Gdzie szukać natomiast pewnych minusów? No to bardziej je może nie poczujecie tutaj, tylko usłyszycie. I nie mówię na razie o audio. Ekspresówka, a już na pewno autostrada, jest tu trochę głośno. Przydałoby się, żeby ten samochód był troszkę lepiej wyciszony. Nie jest tak, że mi to przeszkadza, a może się po prostu przyzwyczaiłem, ale przydałoby się trochę lepsze wyciszenie i spalanie. Nie jestem do końca pewny, czy ja to wymieniam jako minus, coś normalnego, czy plus, bo tak, da się tym, czy przy tym silniku, w tym samochodzie spalić pięć i pół, sześć, wolna jazda pod miastem, bez korków, da się. Natomiast jak wyskoczymy na ekspresówkę, to ja tutaj miałem wyniki bliżej siedmiu, autostrada osiem, osiem i pół, a w Warszawie mam spory rozstrzał. Od ośmiu do nawet dychy. Nie wiem, czy przez to, że teraz było zimno, było sporo korków, ja też trochę stałem, różne takie, no ale może też tak będziecie jeździć, podjeżdżać, gdzieś tam zaczekać i tak dalej. To nawet zbliżałem się do dychy. Da się też osiem.
Tak mi wychodziło. I wracając do samych wrażeń z jazdy. Zobaczcie na fotele. Mimo tego, że to jest wersja F R, nie mamy tutaj kubełkowego fotela. Nie mamy zintegrowanego zagłówka, co dla wielu może być sporym minusem. Mamy za to fotele, które są wygodne, które są, no tak dziwnie powiem, nie za miękkie, nie za twarde. To jest bardzo indywidualna ocena, trzeba to sprawdzić samemu, ale mają trochę trzymania bocznego. Nie wypadam tutaj na zakrętach. Dzięki temu właśnie na tych zakrętach jedzie się przyjemniej. Dzięki temu jest ta większa pewność. I mam też bardzo fajną, nie wiem czy ładną, moim zdaniem tak, te czerwone obszycia, sam kształt, taka tradycyjność, kierownicę. To plus to plus prowadzenie to jest właśnie ta zaleta, jedna z największych Seata Ateca. No i jako trzecią zaletę, która by mnie tutaj przyciągnęła, wymieniłem na początku prostotę. I nie mam na pewno na myśli czegoś złego. Czegoś, nie wiem, nienowoczesnego. A może to w sumie jest trochę nienowoczesne? I bardzo dobrze. Jak jest mi za zimno, to mam pokrętło. Albo za ciepło. Pasażer też ma pokrętło. Mam pełno przycisków. Tak, to wygląda jak w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Tak samo. Dla mnie spoko. Zobaczcie, jest ekran tu, a nie tu. Bardzo będziecie na mnie krzyczeć, psioczyć i tam nie wiem co jeszcze, jak powiem, że jak się człowiek przyzwyczai do tych większych ekranów, gdzie łatwiej trafić i tak dalej, to pierwsze wrażenie jest takie kurcze, takie malutkie, ale do tego też się szybko przyzwyczajam, czy może wracam. Znajduję tu wszystko, jest Apple CarPlay, jest Android Auto, są bezprzewodowe. W tym koncernie to bywało różnie, a tutaj mi się ani razu przez tydzień nie rozłączyło. Także wielki sukces, tydzień jest ok. Nie wiem, jak będzie na przykład w drugim tygodniu, bo już tego samochodu miał nie będę. Zdarzało się różnie. W Seatach, Cuprach tu było ok. Także mówię. Jeszcze tak patrzę tutaj, mamy auto hold i mamy tryby jazdy. Eco, Normal, Sport i ustawienia indywidualne i to jest coś, co tutaj działa. To nie jest tylko dla ozdoby albo żeby się pochwalić, patrz, mam tryby. One działają. No i jeszcze dwa aspekty przed cenami. Materiały, wykonanie, wygląd, design, takie polskie słowo.
No patrzcie. To wygląda sobie trochę staro, natomiast wykonanie, spasowanie jest wszystko ok i zobaczcie na zegary. Sporo ustawień i mimo że to są zegary cyfrowe, to potrafią udawać takie jak kiedyś, czyli po prostu analogowe i to mi bardzo pasuje. No a sam wygląd samochodu z zewnątrz. Nie będę tego komentował, bo każdy z nas ma inne jakieś tam wymagania, upodobania. Zapytam Was po prostu, czy ten samochód się Wam dzisiaj, po tylu latach, cały czas podoba? Ja uważam, że jest bardzo klasyczny, ale przez te światła on może nie tyle, że jest bardzo nowoczesny, natomiast cały czas mogę uwierzyć, że to jest nowy samochód z salonu. Dla mnie ok. No ale dobra, rzecz pewnie najważniejsza, czyli sprawdzamy, ile takie cacko kosztuje. Co prawda cenników mamy kilka, taki czas, od produkcji dwadzieścia cztery przez dwadzieścia pięć, aż po zamówienia na dwa tysiące dwadzieścia sześć. Podam ceny chyba najbardziej aktualnie pożądanego, czyli produkcja dwadzieścia pięć, ale rok modelowy dwadzieścia sześć. I tak podstawowa specyfikacja z litrowym silnikiem i manualną skrzynią dostępna jest już za dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset złotych. Chętni na jeden pięć przygotować muszą minimum sto czternaście tysięcy dwieście, a jeden pięć z automatem to już przynajmniej sto dwadzieścia pięć tysięcy czterysta złotych. Diesel dostępny jest od sto trzydzieści sześć tysięcy siedemset. Póki co brzmi całkiem nieźle. Trzeba jednak dodać, że wybierając prezentowaną wersję F R za sto czterdzieści cztery tysięcy dwieście i dobierając kolejne dodatki, których jest całkiem sporo, zbliżymy się nawet w granicę stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu tysięcy złotych, a można nawet pójść dalej. Samochód objęty jest pięcioletnią gwarancją, ograniczoną przebiegiem stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. I teraz tak, wiadomo, jak sobie tutaj nawalimy wszystkich dodatków, wrzucimy cały katalog, to to już nie będzie samochód w dobrej, atrakcyjnej cenie. Mimo tego jest wariant, który jest tańszy. Można sobie kupić Atekę, bo może nie każdy chce automat, czy też mocniejszy silnik. Może być tak, że to jest mu do niczego niepotrzebne. I da się kupić tak fajny samochód za trochę ponad stówę. I to jest ważne, bo mamy wybór. Jak sobie tych rzeczy tutaj naładujemy, napakujemy, to cena zrobi się dość podobna do rywali. Czy zatem jest w ogóle sens, aby sprawdzić ten samochód, pójść do Seata i się nim zainteresować? Ja uważam, że jak najbardziej tak.
Jeśli szukasz samochodu prostego, w obsłudze, w naprawach, naprawisz go wszędzie, chcesz ten samochód na dłużej, nie chcesz malutkiego, trzycylindrowego silnika, jak to dzisiaj, masz jeden pięć, masz cylindrów cztery. Masz fajny automat, masz bardzo prostą obsługę, przyciski, pokrętła. To jest ważne dla bardzo wielu osób, które nie chcą mieć ekranu, ekranu, może jeszcze tutaj ekranu, a niedługo tutaj. Taka prostota obsługi w bardzo dobrym rozumieniu. Wsiadasz, od razu wiesz co i jak. Nie ma tak, że jakieś warunki pada, zakręty, a ty coś tutaj świeci, miga, krzyczy, nie wiesz jak. Tu wiesz. Po prostu się tego samochodu nie trzeba bać i nie trzeba się go uczyć przez dwa tygodnie z taką instrukcją. To jest coś takiego, może podsumujmy tak. Jeśli najbardziej lubisz te piosenki, które już kiedyś słyszałeś albo słyszałaś, to sprawdź tego Seata. Dajcie znać, co wy myślicie o takich konstrukcjach będących na rynku naprawdę długo, dziesięć lat. To na pewno, bo to jest oczywiste. Ich zaletą jest to, że są sprawdzone. Tylko czy idąc dzisiaj do salonu, to dla Was to jest zaleta, czy będziecie mieli tak w głowie, kurczę, kupuję nowy samochód, który ma dziesięć lat, a tutaj Chińczyki zrobione wczoraj, wyposażenie, wszystko. Jestem bardzo ciekawy, jak Wy na to patrzycie. Tak naprawdę decydując się na zakup samochodu. No bo statystyki sprzedaży znam. Poproszę jak na koniec, jak macie sekundę, bardzo mi pomożecie. Ocencie ten materiał, a jak chcecie nie przegapić kolejnych, to można kanał zasubskrybować. Dzięki, trzymajcie się, cześć!